Dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie w sali Olimpia Urzędu Miejskiego. Dziś moimi gośćmi są prezes Fundacji Wolne Miejsce, pan Mikołaj Rykowski, pan Zbigniew Dziesielski, koordynator z ramienia Fundacji na Okręg Radomski, starachowicki przedsiębiorca, współwłaściciel hotelu Senator Filip Prokop, Max Ciszek, szef Widzialnej Ręki Starachowice i jak również koordynator ze strony Fundacji Wolne Miejsce przygotowania Wigilii Miejskiej w Starachowicach. Szanowni Państwo, za Państwa pośrednictwem pragnę zwrócić się do wszystkich ludzi dobrej woli, wszystkich tych, którzy chcieliby pomóc innym osobom jako wolontariusze w dotarciu do nich w dniu Wigilii, 24 grudnia, ze świątecznym podarunkiem, z paczką, która będzie zawierała posiłek świąteczny, jak również słodycze. Wszystkich tych, którzy chcieliby do tych paczek coś dorzucić, chcieliby wesprzeć tę akcję, również zachęcam do tego, żeby kontaktowali się pod numer telefonu, który za Państwa pośrednictwem po konferencji będziemy przekazywać. Wszystkie osoby, które są osobami potrzebującymi, które są osobami, które wymagają wsparcia, prosimy o kontakt pod numerem infolinii 41 310 73 33. Ta infolinia będzie czynna od 5 do 20 grudnia. Oczywiście te dane będą weryfikowane, nie można zgłaszać w imieniu innych osób, nie można zgłaszać innych osób, natomiast same osoby, które chciałyby uzyskać wsparcie, są osobami potrzebującymi, prosimy o kontakt pod ten numer infolinii. To jest początek naszej współpracy z Fundacją Wolne Miejsce. Mam nadzieję, że ona będzie kontynuowana, dlatego że chcielibyśmy, aby w Starachowicach w przyszłości powstał także sklep socjalny. Sklep socjalny to jest taka inicjatywa, gdzie osoby potrzebujące, osoby, które nie są zamożne, mogą kupić produkty, które niedługo stracą ważność za 50% ich wartości. Ważne jest to, aby te osoby czuły się godnie. Dlatego w sklepie socjalnym jest także przygotowana taka kawiarnia, gdzie można napić się kawy, herbaty, gdzie można sobie przysiąść, porozmawiać. Takie miejsce chcielibyśmy także w przyszłym roku uruchomić w naszym mieście. Mam nadzieję, że to się uda. Dwa podobne projekty są na terenie naszego kraju już realizowane poprzez Fundację Wolne Miejsce. Jeden projekt w Katowicach, drugi projekt w Dąbrowie Górniczej. Mam nadzieję, że jednym z kolejnych miast będą Starachowice. Oddaję głos prezesowi fundacji. Zapraszam.
Witam serdecznie Państwa. Wszystkim dziękując Panu Prezydentowi za zaproszenie. Nasza przygoda jest bardzo szybką przygodą. Ja byłem w weekend zaproszony tutaj przez obecnego pana Filipa z hotelu Senator, aby porozmawiać o możliwości pracy w Wigilię, pomocy w mieście Starachowice mieszkańcom, ponieważ jak wiecie wszyscy Państwo, te wydarzenia, które wcześniej były stacjonarne, w tym roku niestety są niemożliwe. Nasza fundacja wcześniej organizowała wielkie wydarzenia na tysiące osób w wielu miastach w Polsce, ale już podczas Wielkanocy zmieniliśmy formułę na dojazd do osób, które od nas tego oczekują, potrzebują. Kiedy byłem zaproszony tutaj w Starachowicach, okazało się, że Pan prezydent spotkał się ze mną i z tego spotkania powstała ta idea. Powstała idea, abyśmy szeroko pomogli dzisiaj wszystkim zainteresowanym osobom w te święta Bożego Narodzenia, które są przed nami. I w związku z tym, że dzisiaj za pomocą Państwa chcemy ogłosić tą dobrą nowinę dla każdego mieszkańca Starachowic, który będzie chciał przyjąć wolontariusza, przyjąć pakiet wigilijny wraz z prezentami, z dobrym jedzeniem. Od razu powiem, że tam będzie paczka samych dobrych rzeczy. Będzie bar z uszkami, będą karpie smażone, będą pierogi z kapustą, grzybami, będą sałatki śledziowe, będą ciasta, będą życzenia oczywiście od pana prezydenta, też od naszej fundacji. I to wszystko, mam nadzieję, że jakieś dekoracje, jeśli włączą się w to dzieci, młodzież i tam dostaniemy jakieś fajne rzeczy, które będziemy mogli do tego prezentu dołożyć, to to wszystko właśnie w dzień wigilijny, nie wcześniej, ale w dzień wigilijny poprzez naszych wolontariuszy dotrze do mieszkańców, którzy wcześniej się zgłoszą. Tak jak pan prezydent powiedział, od 5 grudnia do 20 będzie jeszcze na infolinia, na którą każda osoba zainteresowana może zadzwonić, nagrać się, podając swój adres, ilość pakietów, które jest potrzeba do tego miejsca. Nasz koordynator, o którym za chwilę powiem, pan Max, będzie koordynował tą akcję, aby w ten dzień wolontariusze odebrali adresy i rozjechali się. Co potrzebujemy od państwa? Dwóch rzeczy. Potrzebujemy przede wszystkim wsparcia wolontaryjnego, bo pan prezydent, pan Filip, pan Max oczywiście są tutaj zaangażowani, ale potrzeba nas więcej. Potrzeba nas więcej po to, aby dzień przed Wigilią zapakować te wszystkie prezenty, które do was dojadą z wielu innych miast, ponieważ muszę państwu powiedzieć, że akcja jest robiona na ponad 20 tysięcy osób potrzebujących. Robimy tą Wigilię w Warszawie, w Łodzi, oczywiście tutaj u was w Starachowicach, w Radomiu, tutaj z nami dzisiaj jest pan Zbyszek z Radomia. Robimy też w Olsztynie, w Kołobrzegu, organizujemy w Ostrowie Wielkopolskim, Kaliszu, w Katowicach, Dąbrowie Górniczej, całej metropolii śląsko-dąbrowskiej. I my razem chcemy takich pakietów wigilijnych przygotować ponad 20 tysięcy. Tyle mamy mniej więcej zapotrzebowań. I to do Państwa też dojedzie, ale potrzeba osób, żeby te ilości, które przyjdą z Waszego miasta, zapakować do paczek dzień przed Wigilią, a w samą Wigilię rano rozwieźć. Dlatego powstanie jeszcze dzisiaj fanpage, który będzie nazywał się Wolne Miejsce Starachowice na Facebooku. Tam będzie ankieta, do której będzie można się wpisać, określić, jaką pomoc można liczyć od danej osoby. Także to jest dosyć łatwe i tą pomoc potrzebujemy od Państwa. I to, co pan prezydent powiedział, szukamy darczyńców, szukamy firm, osób, instytucji, które chcą się do tego dołączyć. My zrobimy posiłki, my zrobimy bardzo ładne tam będą życzenia, będą jakieś prezenty też od fundacji, ale im więcej rzeczy ciekawych, tym lepiej. Podam Państwu ciekawostkę, to może zachęci wszystkich darczyńców. Kilka dni temu dostałem telefon od pewnej organizacji, która przekazuje nam żywność dla psów i dla kotów. Każda osoba będzie oprócz tego, że poda adres, to będzie mogła powiedzieć, czy ma pupila i również taki właśnie zwierzaczek dostanie prezent wigilijny. Więc w związku z tym można do nas dokładać fajne rzeczy, aby ta paczka była jeszcze bardziej bogata. Dziękuję Państwu serdecznie, oczywiście będę służył na odpowiedzi na pytania.
Witam wszystkich, dziękuję za zaufanie i przede wszystkim apeluję do naszych wolontariuszy z Widzialnej Ręki, żeby włączyli się do tego wolontariatu. Dzisiaj już podamy adres do fanpage'a tej akcji. I jeszcze raz dziękujemy wszystkim już z góry, którzy włączą się do tej wspaniałej inicjatywy.
Dzięki wielkie.
Witam, dzień dobry. Ja chciałem przede wszystkim podziękować Fundacji Wolne Miejsce, dlatego że oni są doskonale zorganizowani i robią to od lat. I całe boskie szczęście udało nam się ich zaprosić do Starachowic i stwierdzili, że u nas też mogą pomóc naszym potrzebującym. My ze swojej strony w hotelu Senator udostępnimy miejsce do pakowania tych paczek, udostępnimy chłodnię do przechowywania tego jedzenia, więc jedyne, czego potrzebujemy, tak jak mówiliśmy, to ludzi, którzy w tym pomogą. Jak ktoś chce się dołożyć czymś do paczki, no to rewelacja, to im więcej damy ludziom, tym więcej dostaną i tym bardziej będą mogli się cieszyć, więc zachęcam do tego. To jest taka pewnie mała rywalizacja między miastami, więc ja zachęcam do tego, żeby ludzie z dużym sercem i z dobrym sercem w Starachowicach okazali się mocni, żeby nasza ekipa, mimo że pierwszy raz, to żeby wykazała się zaangażowaniem, żebyśmy dobrze wypadli na tle innych miast. Więc tylko o to apeluję i cieszę się, że możemy to w tym roku zrobić w Starachowicach. No i mam nadzieję, że będziemy robić to dalej. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa. Ja cieszę się bardzo, że miasto Starachowice przyłączyło się do naszej rodziny fundacyjnej, która będzie działała dla osób samotnych. Wierzcie mi Państwo, że my już mamy praktykę w Radomiu, dopiero czteroletnią, ale już jest naprawdę wielką praktyką, gdzie widzimy, że ci ludzie, samotni ludzie, oni właśnie potrzebują tego wsparcia dokładnie w dzień Wigilii. Proszę Państwa, do tej pory były organizowane różnego rodzaju imprezy wigilijne, które były wcześniej. To też jest potrzebne, ale wierzcie im Państwo, że naprawdę pomoc dla ludzi samotnych dokładnie w Wigilii jest czymś niesamowitym. Ci ludzie naprawdę cieszą się, radują. Ja pamiętam z każdej tej imprezy, czy to wigilijnej, czy wielkanocnej, kiedy te osoby podchodzą do nas i dziękują nam i naprawdę są zaszczycone, że ktoś o nich pamiętał dokładnie w święta i dla nich coś przygotował. Także cieszę się bardzo, że także Państwo tutaj w Starachowicach będziecie i dziękuję Panu Prezydentowi, że dołączył właśnie do tej naszej rodziny fundacyjnej i wierzcie mi Państwo, zobaczycie, jaka to jest niesamowita radość z pomocy dla tych ludzi. I ja naprawdę jeszcze raz zachęcam także tutaj wolontariuszy z tego miasta, żeby po prostu rodzinnie, to nawet dziecko z jednym z rodziców, prawda, takimi parami organizowała właśnie takie wyjazdy do tych osób i szczególnie, żeby to były takie przyjazdy, nie tylko samo przekazanie paczki, ale zapytanie o zdrowie, zapytanie o sytuację tej osoby i słuchajcie Państwo, że to jest naprawdę wspaniała rzecz w ten sposób pomagać drugiemu człowiekowi. I gratuluję Państwu, że Państwo jesteście, gratuluję Panie Prezydencie, że Pan dołączył do nas i cieszę się bardzo z tego.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Tak jak pan Zbyszek powiedział, w tej akcji chodzi nie tylko o dotarcie z pomocą, chodzi nie tylko o przekazanie tej symbolicznej paczki w dniu Wigilii, chodzi także o rozmowę i na to będziemy zwracali uwagę, o to będziemy wszystkich wolontariuszy prosili, aby z każdą z osób, do których będziemy docierać, po prostu każdy z wolontariuszy porozmawiał.